Mój okropny mąż powiedział, że ślub ze mną był błędem. Kłóciliśmy się co miesiąc przez półtora roku. To ja utrzymuję dom. On został w domu z naszą córką. Jego decyzja. Pierwszy raz rzucił słowo rozwód, gdy moja siostra potrzebowała się gdzieś zatrzymać. Miała problemy w związku. Zgodziłam się, żeby u nas została. On wybuchł. Nawet mnie nie zapytałaś, krzyczał. Przypomniałam mu, że jego kumpel mieszkał u nas wcześniej przez pięć tygodni. Nic nie robił, nie pomagał, a dla mnie i naszej córki był praktycznie obcy. Moja siostra gotowała, sprzątała, zajmowała się małą. Została tydzień. Myślałam, że to za nami, ale kłótnie wracały. Zawsze o drobiazgi. dziewięćdziesiąt procent z nich zaczynał on. Proponowałam terapię. Mówił, że nie trzeba. W zeszły czwartek znów zaczął awanturę, że za dużo pracuję, że go zostawiłam, że jestem złą matką. A potem to powiedział. Chcę rozwodu. Wstałam. Jedyny powód, dla którego tyle pracuję, to to, że ty nie potrafisz przestać wydawać pieniędzy. Markowe buty, których nawet nie nosisz. Sprzęt do grania, który się kurzy. Subskrypcje, z których nikt nie korzysta. Nie chcesz pracować. Nie chcesz się uczyć. Wszystko robię ja. Jestem na każdej wywiadówce, każdej wizycie, każdym spotkaniu. Mam dość. Spakowałam rzeczy naszej córki i pojechałam do siostry. Dwa dni później. Lawina wiadomości. Płacz, błagania, przeprosiny. Wróć. Nie chciałem tego mówić. Zgodziłam się porozmawiać. Spojrzałam mu prosto w oczy. Koniec kłótni. Koniec z groźbami rozwodu. To twoja ostatnia szansa, przyrzekł. Tydzień później zaczęliśmy terapię dla par. To otworzyło nam oczy. On przyznał, że czuje się bezwartościowy. Ja, że czuję się samotna. Terapia pomogła nam zrozumieć siebie nawzajem. Po kilku sesjach naprawdę myślałam, że coś się zmienia. Znalazł pracę w dwa tygodnie. Poznał ludzi. Zaczął chodzić na siłownię ze współpracownikami. Wydawał się szczęśliwszy. Pierwszy raz od miesięcy byłam z niego dumna. Dwa miesiące później nasza córka miała występ w szkole. Ćwiczyła tygodniami. Była taka podekscytowana. Tego ranka powiedział, że zapomniał. Ma już plany z kolegami z pracy. Nie może ich odwołać. Naprawdę opuścisz występ własnego dziecka dla piwa z ludźmi, których znasz dwa miesiące? Zapytałam. Kłótnia znów się rozkręciła. Czułam, że wracamy do starych schematów. I wtedy pod nosem powiedział to. Wiedziałem, że ślub z tobą był błędem. Zamarłam. W pokoju było słychać tylko lodówkę. Spojrzałam na niego i nie poznałam człowieka, który przede mną stał. Co powiedziałeś? Zapytałam. Powinienem był cię zostawić lata temu, odpowiedział chłodno. Poszłam do pokoju córki i zaczęłam pakować jej rzeczy. Szedł za mną coraz bardziej spanikowany. Co robisz? Gdzie idziesz? Ostrzegałam cię. Wiedziałeś, co będzie. Złapał mnie za rękaw. Nie odchodź, błagam, zmienię się. Zrobię wszystko. Nie odpowiedziałam. Spakowałam torbę, wzięłam córkę za rękę i wyszłam. Następnego dnia złożyłam papiery o separację. Podpisaliśmy umowę. Przez sześć miesięcy mieliśmy nie spotykać się z nikim i zobaczyć, co dalej. Przez trzy miesiące wszystko było spokojne. Odbierał córkę na weekendy. W niedzielę ją odwoził. Rozmawialiśmy tylko o godzinach i planach. Tydzień temu potrzebowałam, żeby wziął ją w czwartek rano. Miałam sytuację w pracy, której nie mogłam odpuścić. Zadzwoniłam tydzień wcześniej. Zgodził się. Czwartek siedem trzydzieści rano. Podjechałam pod dom. W jego miejscu stał srebrny samochód, którego wcześniej nie widziałam. Pomyślałam, że może kolega z pracy. Zadzwoniłam dzwonkiem. Córka, zaspana, trzymała się mojej nogi z plecakiem w ręku. Drzwi otworzyła młoda dziewczyna, może dwadzieścia lat, bez stanika, w jego koszulce. Włosy rozczochrane, oczy półprzymknięte. Kim jesteś? Zapytała zaspana. Nie mogłam wydusić słowa. Z salonu dobiegł jego głos. Kto tam? Po chwili stanął w drzwiach w szlafroku. Tym samym, który dostał ode mnie na święta trzy lata temu. Na jego twarzy szok, wstyd, potem coś w rodzaju smutku. Córka spojrzała na mnie. Mamo, kto to? Wzięłam ją na ręce, odwróciłam się i wyszłam. On wybiegł za nami boso po zimnym betonie. Poczekaj, to nie tak. Mogę wyjaśnić. Nie odwróciłam się. Zamknęłam drzwi od auta i odjechałam. Za trzy miesiące kończy się okres separacji. Wtedy składam wniosek o rozwód. Złamał naszą umowę. Mój prawnik potwierdził. Sprawa jest wygrana. Mężczyzna, który groził mi rozwodem kilkanaście razy, teraz błaga, żebym nie odchodziła.